Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Stanisław Wójcik i dzisiaj opowiem Wam o siedmiu błędach, których należy unikać podczas nauki front levera. Zapraszam do oglądania. Pierwszym bardzo często popełnianym błędem jest zbytnie skupianie się na jednej konkretnej progresji. Przykładowo na Advanced Tuck Front Leverze. Załóżmy, że jakaś osoba potrafi wykonać już tę progresję przez dwadzieścia sekund albo i więcej i być może widzieliście też zalecenia od innych osób, które mówiły, że do następnej progresji, na przykład po front leverze z jedną nogą, można przejść do na przykład straddla dopiero jak się z jedną nogą front levera potrafi trzydzieści sekund, czterdzieści czy nawet więcej. To są po prostu złe założenia, ponieważ jeśli ćwiczymy na takiej dużej objętości, na takich długich holdach, to tak naprawdę nie ćwiczymy już wtedy siły, tylko raczej wytrzymałość. I dlatego jeśli potrafisz już wykonać osiem sekund danej progresji mniej więcej, to powinieneś już powoli zastanawiać się nad tym, żeby przechodzić do kolejnej. Pamiętaj, że front lever to jest ćwiczenie siłowe. Jeśli ty jeszcze tej siły nie masz, no to musisz się skupić na tym, żeby rozwinąć swoją masę mięśniową, no ale przede wszystkim też kształtować siłę. A nie możesz kształtować siły w tym wzorcu ruchowym, jeśli będziesz robić tak długie holdy, jak na przykład dwadzieścia czy trzydzieści sekund. Dlatego jeśli już tę progresję masz opanowaną i potrafisz ją przytrzymać, no załóżmy, że przez te dziesięć piętnaście sekund, to bez problemu możesz już przechodzić do następnej. Kolejnym błędem jest nieużywanie gum oporowych podczas nauki front levera. Często wiele osób skupia się na tych tradycyjnych progresjach, czyli właśnie na one legu, na straddlu, na advanced tucku, ale zapominają o robieniu pełnego front levera już z gumami. Nawet jeśli jesteście jeszcze słabi w tym front leverze i potrzebujecie bardzo grubych gum do tego, żeby wykonywać pełnego front levera, to trudno, też powinniście wykonywać właśnie pełnego front levera z gumami. Teraz pytanie, dlaczego ten full front lever z gumami jest lepszy niż te tradycyjne progresje? Ostatecznym naszym celem jest osiągnięcie pełnego full front levera, a nie na przykład straddle. Tak? Ostateczny cel to jest pełny front lever. I jeśli robimy tego front levera już z gumami wcześniej, to przyzwyczajamy nasz organizm, nasz układ nerwowy do tej ostatecznej, finalnej wersji, którą chcemy osiągnąć. I dlatego ta droga jest bardziej efektywna niż katowanie tych zwykłych progresji. Nie mówię oczywiście, że te progresje są złe i całkowicie powinniśmy z nich zrezygnować, absolutnie nie. Ale uważam, że należy przede wszystkim skupić się na progresjach z gumami. I tym bardziej, jeśli już jesteś w stanie wykonać dłuższe holdy tego na przykład one leg front levera, czyli z jedną nogą, to tym bardziej już wtedy jesteś przygotowany na to, żeby właśnie już robić front levera pełnego z jakimiś takimi grubszymi gumami. I wiadomo, że jeśli nie potraficie jeszcze pełnego full front levera i te holdy dosłownie będą trwały jedną, dwie sekundy, no to tym lepiej robić tego front levera z gumami, ponieważ będziemy mogli wydłużyć te swoje holdy, zadbać o technikę i już przyzwyczaić się do tej ostatecznej formy. Kolejny taki mit, błąd, który jest powielany, to jest ćwiczenie front levera na ściągniętych łopatkach. Na szczęście na polskim YouTubie dosyć często ten mit jest dementowany i pokazywane jest, jak należy się wykonywać go poprawnie. Tak więc jeśli jeszcze ktoś by tego nie wiedział, no to tutaj powtórzę, że front levera nie należy wykonać na ściągniętych łopatkach. Jeśli mamy naszą protrakcję w łopatkach, czyli całkowite wysunięcie łopatek do przodu, no to oczywiście to jest zła technika, ponieważ nie angażujemy odpowiednio naszych mięśni grzbietu. Ale jednocześnie całkowite ściągnięcie do tyłu łopatek powoduje tak mocne napięcie mięśni z tyłu i takie skrócenie ich, że te mięśnie nie potrafią odpowiednio wygenerować siły, ponieważ jeśli mięsień jest bardzo rozciągnięty, to nieefektywnie wygeneruje siłę. I z drugiej strony, jeśli jest bardzo mocno skrócony, to również nie wygeneruje największej możliwej siły. Dlatego powinniśmy tutaj zachować taki balans, czyli ani nie wypuszczać łopatek całkowicie do przodu przy front leverze, ani ich bardzo ściągać. Powinniśmy mieć je ustawione naturalnie, czyli ani do przodu, ani do tyłu, naturalnie. I teraz pokażę to, o czym mówię na podstawie front levera. Najpierw ściągnę bardzo łopatki w tył, potem wypuszczę je i potem zachowam to neutralne ustawienie łopatek, które jest poprawne. Czyli najpierw ściągam, wypuszczam i neutralnie. Ciężko jest mówić, jak się robi front levera, ale myślę, że rozumiecie. Przypominam też o moim autorskim systemie treningowym z kalisteniki. Jeśli jesteście zainteresowani, to link w opisie. Jeśli jesteśmy już w kwestiach techniki, no to też omówię kolejny tutaj taki błąd techniczny popełniany podczas nauki front levera. Bardzo często powielany przez osoby początkujące, ale jest to dosyć naturalne, że taki błąd się pojawia. I jest to oczywiście ćwiczenie na ugiętych łokciach. Front levera powinno się wykonywać na całkowicie zablokowanych i prostych łokciach. I tak jak mówiłem, ćwiczenie na ugiętych łokciach jest naturalne, ponieważ jeśli ugniemy te łokcie, to zaangażujemy jednocześnie tutaj więcej mięśni i będziemy mogli wygenerować więcej siły. Ale przez to uginanie łokci nie angażujemy odpowiednio mięśni grzbietu, mięśnia najszerszego grzbietu między innymi. I jeśli na początku, no wiadomo, osiągniemy szybciej tego front levera, ta technika będzie zła, Ale to przełoży się potem w przyszłości na gorszy progres, ponieważ te mięśnie grzbietu nie będą odpowiednio wzmocnione. A jeśli będziemy od początku ćwiczyć z poprawną techniką, czyli z całkowicie zablokowanymi łokciami, to będziemy mieli znacznie lepszą bazę, znacznie lepsze fundamenty podłożone pod to, żeby potem nauczyć się podciągania we front leverze, nauczyć się touch front levera, ponieważ te plecy już będą znacznie, znacznie lepiej wzmocnione. Dlatego pamiętajcie, jak zaczynacie się uczyć front levera, to skupcie się na tym, żeby już od samego początku, od całkowicie najprostszych progresji, już wykonywać go na prostych, zablokowanych łokciach. No i nie zapominajcie o tych łopatkach, o których Wam już mówiłem. I teraz, że tak powiem, przechodzimy do sekcji błędów w układaniu planu treningowego. Więc pierwszy błąd to jest oczywiście zbyt duża objętość treningowa. Przykładowo ktoś idzie na park do street workoutu i postanawia sobie, że dzisiaj to jest dzień na front levera i wykonuje sobie sześć ćwiczeń pod front levera. Jest całkowicie po tym skatowany i tak naprawdę dopiero kolejny trening, kiedy jest w pełni sił, może wykonać gdzieś za tydzień. No i to jest trochę bez sensu, ponieważ ćwiczymy front levera tylko jeden raz w tygodniu, a tak naprawdę te ćwiczenia, które będą wykonane w pełni sił, to będą tylko te pierwsze trzy, ponieważ nie ukrywajmy, że jeśli na początku wykonamy holdy front levera, potem od razu wznosy i jeszcze jakieś inne ćwiczenia, nie wiadomo jakie, no to jeśli mamy wykonać kolejne jakieś trzy, no to one nie będą wykonane na sto procent, ponieważ będziemy najzwyczajniej w świecie zmęczeni, a front lever to jest ćwiczenie bardzo wymagające, nie ma co ukrywać. Dlatego znacznie lepszą opcją będzie wykonywanie po prostu mniej ćwiczeń na treningu i przeplatanie ich z push. Czyli robimy przykładowo front levera, jakiegoś holda, potem przechodzimy do ćwiczenia push, możemy robić dipy, możemy uczyć się plancha, potem przechodzimy do drugiego ćwiczenia, do front levera, możemy zrobić jakieś wznosy, ice cream makery i tak dalej, i tak dalej. Znowu ćwiczenie push i na sam koniec trzecie ćwiczenie możemy dodać jakieś akcesoryjne pod fronta, czy to z gumami, czy na przykład podciąganie na drążku, możemy jako ostatnie ćwiczenie to dać. I wtedy taką jednostkę treningową nie wykonujemy raz w tygodniu, ale możemy wykonać ją nawet trzy czy cztery razy w tygodniu i za każdym razem na ten trening się regenerować. Znacznie lepsze podejście, ponieważ w ostatecznym rozrachunku zrobimy więcej serii w pełni sił i tak naprawdę osiągniemy większą objętość, niż byśmy ćwiczyli tylko raz w tygodniu i na takiej wielkiej objętości na jednym treningu. Pamiętajmy o tym, żeby też zadbać wtedy o regenerację, ponieważ jeśli będziemy ćwiczyć na jednym treningu z mniejszą objętością i regenerować się na każdy kolejny, no to będzie po prostu ostatecznie większy progres. Tak więc pamiętajcie, żeby na jednym treningu nie przesadzać z objętością i rozłożyć to sobie wszystko na cały tydzień. Jeśli poszukacie w internecie najlepszych ćwiczeń pod front levera, to na pewno pojawią się podciągnięcia na tych listach. No i podciągnięcia wiadomo, że są potrzebne, ponieważ na początku musicie zbudować tę bazę w postaci silnych mięśni grzbietu właśnie podciągnięciami.
Ale w pewnym momencie te podciągnięcia nie są tak ważne, jak się wydaje podczas nauki front levera. Jeśli potraficie wykonać tych podciągnięć już na przykład dwanaście, czy trzynaście, czy piętnaście, to nie katujcie tych podciągnięć po to, żeby osiągnąć ich dwadzieścia, dwadzieścia pięć i dopiero wtedy zacznę się uczyć na przykład front levera. Takie podejście jest bez sensu, ponieważ chociaż i front lever, i podciągnięcia to są ćwiczenia typu pull, czyli ćwiczenia, w którym przyciągamy coś, tak? Czyli generalnie to są ćwiczenia na mięśnie grzbietu. To chociaż to są właśnie te same wzorce pull, to jednak one się od siebie różnią, ponieważ przy podciąganiu ginamy staw łokciowy, prawda? A przy front leverze już nie. I przy podciąganiu mamy ramiona wzniesione i wykonujemy ten ruch, a przy front leverze mamy ramiona przed sobą i gdybyśmy mieli zainicjować ten ruch, no to tak jakbyśmy wpychali drążek do bioder. Więc tam ugięte łokcie i wzniesione ramiona, tutaj proste łokcie i ramiona przed sobą. Zupełnie inne kąty, inaczej zaangażowane mięśnie i dlatego podciągnięcia nie mają tak ogromnego wpływu na front levera, jak nam by się wydawało. Dlatego jeśli chcemy osiągnąć front levera, to róbmy ćwiczenia przypominające front levera, czyli wszystkie wznosy, presy, holdy z gumami, progresje i tak dalej, i tak dalej, a nie podciągnięcia. Podciągnięcia mogą być ćwiczeniem akcesoryjnym, jeśli mamy już oczywiście odpowiednio zbudowaną siłę w tym elemencie. Wtedy one powinny być akcesoryjne. A jeśli, wiadomo, jeszcze nie jesteśmy odpowiednio silni, jeśli nie potrafimy się podciągać, no to wtedy wiadomo, że zanim weźmiemy się za front levera, no to podciągnięcia trzeba opanować, ponieważ podciągnięcia to jest po prostu fundament, podstawa. Podsumowując, ćwiczenia przypominające front levera, a nie podciągnięcia, jeśli już jesteście na tym wyższym etapie zaawansowania. I ostatni błąd to wykonywanie ćwiczeń front levera, powiedziałbym tylko w jednym zakresie ruchu. Front lever to jest ćwiczenie izometryczne, czyli ćwiczenie, w którym generalnie się nie ruszamy. Nasze mięśnie, nasze przyczepy nie zbliżają się, nie zmieniają swojego położenia i jesteśmy po prostu nieruchomo. Ale wiadomo, że to napięcie mięśniowe występuje. I moglibyśmy skupić się tylko na holdach front levera, ale ważne jest to, żeby rozwijać tę siłę we wszystkich możliwych wektorach. I o czym tutaj mówię? Mamy ćwiczenia takie jak wznosy i to jest tak jakby pierwszy zakres ruchu, który możemy wykonywać. Wtedy mamy ramiona wzniesione i wykonujemy ten wznos do front levera, do poziomu i ćwiczymy w tym zakresie ruchu od, można powiedzieć, pełnego zwisu do front levera. Kolejna możliwa wariacja, którą możemy wykonywać, to te izometryczne holdy, czyli właśnie trzymanie progresji, trzymanie front levera z gumą. Jest to moim zdaniem obowiązkowe ćwiczenie, które powinniśmy wykonywać na treningu, ponieważ najbardziej przypomina to, co ostatecznie chcemy osiągnąć. I ostatni wektor, ostatnia możliwość to jest wykonywanie presów, czyli jesteśmy we front leverze i robimy presa do góry, dotykamy biodrami drążka i opuszczamy z powrotem do front levera.
Ta sama zasada dotyczy się negatywów, czyli wykonywania takiego zwisu z nogami skierowanymi ku górze i robimy potem negatyw, czyli spokojnie opuszczamy się do poziomu, czy to w jakiejś progresji, czy to z gumą, czy full front leverze, to już zależy od waszego poziomu zaawansowania. I pamiętajcie, żeby trening rozplanować sobie w taki sposób, żeby on zawierał wszystkie te możliwe zakresy ruchów, czyli ze zwisu do poziomu, zwykły front lever, ćwiczenie tej izometrii, czy negatywy i presy. W ten sposób przerobicie swoje plecy we wszystkich możliwych kątach i to przełoży się ostatecznie i na lepsze zdrowie waszych barków i po prostu na większy progres. I to by było wszystko w tym filmie. Dzięki bardzo za obejrzenie. Pamiętaj, żeby unikać tych błędów, no i powodzenia w jak najszybszym osiągnięciu tego wymarzonego front levera. Zostaw suba i cześć!